Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj poniedziałek, jest 12 dzień maja i mamy dzisiaj, kochani, pierwszy odcinek zupełnie nowej serii, czyli normalnej serii, czyli nie wstawaki, ale Leoniaki. Dlaczego? To wytłumaczę oczywiście po czołówce. Jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo serdecznie w tych porannych wstawakach przemianowanych na ten tydzień na Leoniaki. Kochani, 2 tygodnie temu pożegnaliśmy papieża Franciszka i zrobiłem wam cały taki tydzień z cytatami z papieża Franciszka. Pomyślałem sobie, że skoro mamy nowego papieża, no to przywitajmy go we wstawakach właśnie jego cytatami. W tym tygodniu, kochani, znowu zawieszamy nasz normalny tryb, czyli nie będzie mądrości murów, cytatów świętych, ciekawostek i tak dalej, tylko przez 6 dni przyjrzymy się różnym zdaniom papieża Leona XIV bądź jeszcze kardynała z jego dawniejszych lat, bo też wyciągnę wam kilka tekstów takich trochę jego starszych, żebyśmy sobie parę takich rzeczy o naszym nowym papieżu zobaczyli. Mam nadzieję, że dzięki temu, że tak powiem, ładnie i godnie go przyjmiemy również na Languście. Tylko i tak sobie pomyślałem, jakbym w ogóle kiedyś został papieżem, wiecie, że to się nie wydarzy, a nawet gdyby się wydarzyło, to bym się nie zgodził. Ale gdyby się to wydarzyło, to wtedy, gdybym już musiał, w takim sensie, jak mi Bóg powie, musisz to robić, to ja bym, kochani, nadal, nadal robił wstawaki. Czujecie? Byłyby codziennie papieskie wstawaki i byłyby nie właśnie w sutannie, tylko w bluzie. I wiem, ku zgrozie połowy, Boże, ten to jest heret. Dokładnie. Czujecie taki papież rano, siedzący przy kawie i mówiący wstawaki. Uważam, że to byłoby ekstra. Więc módlcie się, żebym nie był papieżem, bo będą papieskie wstawaki. A na to świat prawdopodobnie nie jest gotowy. Kochani, pierwsze zdanie z papieża Leona XIV i to jest zdanie, wiem, że wszyscy je doskonale znacie, bo to jest zdanie z jego tego pierwszego przemówienia, ale musimy od niego zacząć, bo to jest, mam wrażenie, chyba jego motto papieskie. Oczywiście nie chodzi o jego motto biskupie, tym też się w ogóle zajmiemy, ale to za jakiś czas. Tylko takie jego motto, wiecie, no pokazujące, jaki to będzie pontyfikat i to jest zdanie, do którego warto ciągle wracać. Tak powiedział na swoim pierwszym wystąpieniu na tym balkonie w Bazylice Świętego Piotra. Bóg nas kocha. Bóg kocha was wszystkich i zło nie zwycięży. Wszyscy jesteśmy w rękach Boga. Kochani, kocham to zdanie. To jest bardzo proste zdanie, bardzo oczywiste zdanie. Można powiedzieć, żadne rewolucyjne zdanie, ale to nieprawda. To jest najbardziej rewolucyjne zdanie świata.
Wszyscy jesteśmy w rękach Boga. Kochani, jak kocham to słowo tutaj, wszyscy jesteśmy. Zobaczcie, nie tylko wtedy, kiedy jesteś Bogu wierny, nie tylko wtedy, kiedy jesteś katolikiem ochrzczonym, nie wtedy, kiedy nie grzeszysz. Wszyscy, cały ten świat, każdy człowiek jest w rękach Boga. Kochani, wiem, że to może takie głupie przekładanie na swoje, ale dla mnie to jest w ogóle naczelna idea całego mojego kaznodziejstwa. Że ten świat, jego historia, historia każdego człowieka, wydarzenia życia każdego człowieka są w rękach Boga. Kochani, to nie znaczy oczywiście, że wszystko dzieje się zgodnie z wolą Bożą. Nie. Ale nawet kiedy się nie dzieje zgodnie z wolą Bożą, to Pan Bóg nadal ma to w rękach i Pan Bóg nie rozkłada rąk i mówi, no dobra, wymsknęło mi się, nie poradzę sobie z tym, nie dam rady. Tylko mówi nie. Nawet jeżeli to nie idzie po mojemu, nawet jeżeli twoje życie jest totalnie odwrócone ode mnie, nadal mam cię w rękach, nadal mam cię w dłoniach i będę cię prowadził. I zło nie zwycięży, bo on nas kocha. Kochani, zło nie zwycięży. Papież właśnie powiedział, że nie ma piekła, że nie ma potępienia, że zły w nikim nigdy nie zwycięży, bo zło nie zwycięży i że on ma wszystkich w rękach. No powiedział, co powiedział. Bóg nas wszystkich bardzo kocha, Bóg ma wszystkich ludzi w rękach i zło nie zwycięży. Jestem przekonany, jak gdybym papieżem, to jeszcze dodał, zło w nikim nie zwycięży. Kochani, bardzo głęboko wierzę w to, że Pan Bóg ma nas w rękach. Bardzo głęboko wierzę w to, że Pan Bóg nas prowadzi. Bardzo głęboko wierzę w to, że Pan Bóg losy tego świata i twoją historię ma w rękach. Nowy nasz papa zaczyna właśnie od tego. Więc kochani, przyjmijmy to. Wierzmy w to. To jest wiara, to nie jest żadna pewność, to nie jest żadna wiedza. To jest nieustanna próba uwierzenia. Jestem w rękach Boga, a to znaczy, że Bóg wie, co robi. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, tak to zaczęliśmy nowy tydzień, tak jak wam mówiłem, przez cały ten tydzień będziemy się przyglądali nowemu naszemu papieżowi Leonowi. Kochani, już za momencik premiera mojej książki, która już jest dostępna w przedsprzedaży, czyli W objęciach Boga. Bardzo was zapraszam o tym, jak budować głęboką relację z Panem Bogiem, jak pozwolić Mu wejść w nasze serce, żeby mógł w nim działać. Już jest przedsprzedaż, a już za tydzień, dwa będzie, pod koniec maja w sensie, będzie premiera i książka do was trafi jako audiobook, jako książka, jako e-book, co tam wam potrzeba, co wolicie. No to zapraszam. I widzimy się oczywiście jutro w kolejnych Leoniakach. Wszystkiego dobrego, ściskam was, błogosławię, pozdrawiam z Bogiem, pa!